Hier sehen Sie den GSB 10,82 Das größte Kraftpaket in der 10,8 Volt Klasse mit Starkstrom.
Przedstawiamy wiertarko-wkrętarkę akumulatorową GSB 10,8-2-LI Professional, najmniejsze i niezwykle wydajne urządzenie 10,8 V z funkcją wiercenia udarowego.
Die kurze Bauform mit nur 187 mm sorgt für eine optimale Handhabung und komfortable auch an engen Stellen oder über Aber trotz seiner robusten Bauform kann er außerordentliche Leistung zeigen.
Korpus długości tylko 187 mm zapewnia optymalną obsługę i wysoki komfort pracy, także w miejscach trudno dostępnych lub przy pracach wymagających trzymania urządzenia nad głową. Pomimo zwartej konstrukcji, wiertarko-wkrętarka przekonuje swoją wydajnością.
Sein Zweiganggetriebe verfügt über eine kraftvolle Leistung von 13 Newtonmeter.
Dwubiegowa przekładnia dysponuje momentem obrotowym 13 Nm, co pozwala wkręcać wkręty do średnicy 7 mm.
Ein Scharfriss Schrauben. Mit dem vollwertigen 10 mm Autolock-Bohrfutter wird der GSB 10,82 LI Professional im Handumdrehen Akkubohrer.
Dzięki uchwytowi z systemem Autolock wkrętarkę można w mgnieniu oka zamienić w wiertarkę akumulatorową i wiercić wiertłami typu setnik otwory w drewnie do średnicy 19 mm.
Und schafft Bohrdurchmesser bis zu 19 mm.
Co więcej, funkcja wiercenia udarowego umożliwia łatwe i szybkie wiercenie otworów w murze do średnicy 10 mm.
Außerdem erledigt er durch die Schlagbohrfunktion Arbeiten bis 10 mm im Mauerwerk einfach.
Wypróbuj najmniejszą w klasie 10,8 V wiertarko-wkrętarkę akumulatorową GSB 10,8-2LI Professional z funkcją wiercenia udarowego.
Überzeugen Sie sich selbst vom GSB 10,82 die größten Kraftpaket in der 10,8 Volt Klasse mit Kraft.
Nowość teraz w praktycznej i wyjątkowej walizce systemowej L-Boxx.
Neu in der praktischen und einzigartigen L.